Piec gazowy dwufunkcyjny, kiedy warto się na ten kocioł zdecydować? Piec gazowy dwufunkcyjny to warte rozważenia rozwiązanie, kiedy decydujemy się na wybór źródła centralnego ogrzewania w domu. To jedna z najważniejszych rzeczy, o której trzeba pomyśleć już na etapie projektu domu. Obecnie najczęściej wybieranym typem kotłów grzewczych są kotły gazowe dwufunkcyjne. Na co zwrócić uwagę, wybierając odpowiedni piec gazowy co do centralnego ogrzewania swojego domu? Jak działa piec gazowy dwufunkcyjny do centralnego ogrzewania i zapewniający ciepłą wodę użytkową? Jakie są wady i zalety oraz jakie koszty zakupu, instalacji i eksploatacji takiego urządzenia? Zapraszamy do zapoznania się z treścią artykułu. Piec gazowy dwufunkcyjny. Kocioł gazowy dwufunkcyjny to urządzenie służące do podgrzewania wody w domowej instalacji ogrzewania, zasilane gazem ziemnym. Kocioł gazowy z zamkniętą komorą spalania może nie tylko ogrzewać wodę w kaloryferach, ale też zapewnić ciepłą wodę użytkową w kranach. Do tego właśnie służą kotły gazowe dwufunkcyjne. Budowa kotła gazowego dwufunkcyjnego. Każdy kocioł gazowy dwufunkcyjny do ogrzewania i podgrzewania wody użytkowej musi składać się z palnika gazowego wraz z zapłonnikiem, armatury i orurowania gazowego, armatury i orurowania wodnego, wymiennika ciepła, nagrzewnicy, która podgrzewana jest przez płomień palnika, pompy obiegowej zapewniającej krążenie wody w instalacji, czujnika ciśnienia lub manometru, zaworu trójdrogowego służącego do przełączania trybów pracy kotła. Dwufunkcyjne, kondensacyjne kotły gazowe mają dodatkowo funkcję odzyskiwania ciepła ze spalin. Oznacza to, że przy wylocie do instalacji kominowej piec dwufunkcyjny ma dodatkowy wymiennik ciepła. Funkcją tego wymiennika ciepła jest odbieranie ciepła i przekazywanie go do ogrzewania wody. W ten sposób kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny zwiększa swoją sprawność, co bezpośrednio wpływa na niższe rachunki. Jak działa piec gazowy dwufunkcyjny? Zasada działania kotła gazowego jest bardzo prosta. Dostarczany do palnika gaz zapala się pod wpływem wygenerowanej przez zapłonnik iskry. Palący się gaz podgrzewa wodę przepływającą przez płytowy wymiennik ciepła. Aby ogrzewanie gazowe było sprawne i szybkie, wymiennik ciepła musi mieć bardzo dużą powierzchnię. To pozwala na przejęcie większej ilości ciepła ze spalanego gazu. Obieg wody w instalacji zapewnia pompa cyrkulacyjna. Dzięki temu, że pompa uruchamia się w momencie, gdy na zapłonniku pojawia się iskra, nie ma obawy o to, że znajdująca się w danej chwili w wymienniku woda zostanie rozgrzana do temperatury przekraczającej temperaturę wrzenia. Zawór trójdrogowy otwiera się i zamyka w taki sposób, by zapewnić obieg wody w danej instalacji. W zależności od tego, w jakiej znajduje się pozycji, Palnik może podgrzewać wodę w instalacji centralnego ogrzewania lub w instalacji ciepłej wody. Moc kotła gazowego dwufunkcyjnego. Dobór kotła gazowego do domku jednorodzinnego czy do mieszkania nie jest wcale taką prostą rzeczą. Głównym kryterium, na podstawie którego dobiera się moc grzewczą kotła, jest powierzchnia, którą chcemy ogrzewać. Kupując piec dwufunkcyjny, oprócz powierzchni grzewczej koniecznie trzeba wziąć też pod uwagę następujące kwestie: jakość i grubość warstwy ocieplenia budynku. W przypadku mieszkania, ilość ścian mieszkania, które są jednocześnie ścianami zewnętrznymi budynku, wysokość pomieszczeń, które będą ogrzewane, a co za tym idzie, kubaturę ogrzewanego budynku lub mieszkania. Na podstawie tych danych wylicza się zapotrzebowanie na moc grzewczą kotła gazowego. Jak obliczyć zapotrzebowanie na moc grzewczą kotła? Wzór pozwalający na oszacowanie zapotrzebowania na cieplnego dla danego domu lub mieszkania jest bardzo prosty. Przyjmując, że ściany wykonane są ze starych cegieł, dodatkowo budynek nie jest ocieplony i posiada starą, drewnianą stolarkę okienną. Musimy oszacować zapotrzebowanie na moc na poziomie około 130 do 150 W na każdy metr kwadratowy powierzchni ogrzewanej. Ściany wykonane są ze starych cegieł, budynek jest nieocieplony, ale stolarka okienna została wymieniona na nową. Zapotrzebowanie spada do 100-130 W na metr kwadratowy ogrzewanej powierzchni. Ściany zewnętrzne wykonane zostały z cegieł i dodatkowo ocieplone izolacją styropianową o grubości około 40 do 60 mm. Zapotrzebowanie wyniesie mniej więcej 80 do 100 W na metr kwadratowy. Ściany zewnętrzne wykonano z cegły dziurawki i ocieplono je warstwą styropianu o grubości około 80 do 100 mm. Należy przyjąć zapotrzebowanie cieplne na poziomie 60-80 W na każdy metr kwadratowy powierzchni, którą planujemy ogrzewać. Jak widać, kluczowe znaczenie dla mocy kotła grzewczego co ma nie tyle ogrzewana powierzchnia, ile materiał użyty do wzniesienia budynku, jego ocieplenie oraz wiek, stan i jakość stolarki okiennej. Szacowanie mocy kotła grzewczego mamy do ogrzania budynek o powierzchni 150 m2. Dom został wzniesiony kilka lat temu, jest zbudowany z cegły dziurawki i ocieplony styropianem o grubości 10 cm. Aby oszacować, jaką moc powinien mieć kocioł grzewczy, przyjmijmy wartość minimalna 60 x 150 równe 9000 W.
Wartość maksymalna 80 x 150 równe 12 000 W. Na podstawie szacunkowych obliczeń możemy przyjąć, że kocioł jednofunkcyjny powinien mieć moc między 9 a 12 kW. W sytuacji, gdy kupujemy kocioł dwufunkcyjny, do obliczonej musimy dodać jeszcze około 2 do 3 kW. Taki zapas pozwoli na jednoczesne ogrzewanie pomieszczeń oraz uzyskania ciepłej wody. Parametry piecy dwufunkcyjnych. Najważniejsze parametry, na które powinniśmy zwrócić uwagę przy zakupie kotła grzewczego to rodzaj paliwa. Na rynku dostępne są kotły, które mogą być opalane mieszanką propanu i butanu oraz takie, które przystosowane są do spalania metanu. Gaz ziemny składa się głównie z metanu, więc powinniśmy wybierać wyłącznie te drugie. Moc cieplna to bardzo ważny parametr, na który należy zwrócić uwagę. Moc cieplną kotła oblicza się wcześniej, na podstawie informacji o powierzchni ogrzewania oraz materiałach i izolacji ścian zewnętrznych. Klasa energetyczna to parametr, który idzie porównywać najłatwiej. Kotły gazowe są znakowane tak samo, jak lodówki, telewizory, odkurzacze czy żarówki. Im klasa energetyczna kotła jest bliższa początkowi alfabetu, tym dany kocioł jest bardziej energooszczędny. Im przy literze A oznaczającej klasę energetyczną jest więcej plusów, tym dane urządzenie jest bardziej energooszczędne. Kotły dwufunkcyjne i jednofunkcyjne. Sprawność to największa zagadka, jeśli chodzi o parametry kotłów grzewczych. Z definicji jest to stosunek uzyskanej energii cieplnej do wartości opałowej spalanego paliwa. W przypadku tradycyjnych kotłów gazowych sprawność na poziomie 90 do 95% nie jest zadziwiająca. Zaskakuje sprawność kotłów gazowych kondensacyjnych, która właściwie w każdym przypadku przekracza 100%. Czy to oznacza, że w wyniku pracy kotła kondensacyjnego uzyskuje się więcej energii, niż się dostarcza? Jeśli by tak było, oznaczałoby to, że kocioł dwufunkcyjny kondensacyjny to perpetuum mobile, czyli maszyna, która w czasie pracy produkuje więcej energii, niż się do niej dostarcza. Problem tkwi we wzorze, na podstawie którego określa się sprawność kotłów. Aby obliczyć sprawność kotła, dzieli się uzyskane w procesie spalania ciepło przez wartość opałową paliwa i uzyskany wynik mnoży razy 100%. Wartość opałowa to ilość ciepła wydzielona przez spalane paliwo, w tym przypadku gaz ziemny, w procesie spalania całkowitego i zupełnego. Przy założeniu, że zawarta w spalinach para wodna nie ulega kondensacji. Kocioł kondensacyjny, jak wskazuje jego nazwa, kondensuje zawartą w spalinach parę wodną, odbierając tym samym od niej ciepło i wykorzystując je do podgrzania wody krążącej w instalacji CO lub instalacji ciepłej wody użytkowej. Kondensacja pary wodnej zawartej w spalinach powoduje, że ilość uzyskanego w procesie spalania gazu ciepła jest wyższa niż jego wartość opałowa. Stąd w specyfikacjach technicznych kotłów gazowych kondensacyjnych pojawia się sprawność przekraczająca 100%. Nie jest to więc próba naciągnięcia potencjalnych klientów przez podanie niewłaściwych informacji. Kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny jest po prostu bardziej efektywny niż standardowe piece gazowe dwufunkcyjne. Wymiary zewnętrzne może to trywialne, ale wybierając kocioł grzewczy trzeba go dokładnie wymierzyć, by mieć pewność, że da się go zamontować w miejscu, do którego doprowadzona została instalacja gazowa i instalacja wodna. Kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny ma kompaktowe wymiary, a oszczędność miejsca jest zazwyczaj pożądana. Rodzaje kotłów dwufunkcyjnych. Piece gazowe co dwufunkcyjne można podzielić ze względu na bardzo wiele kryteriów. Najbardziej podstawowe tego, jak montowane są kotły dwufunkcyjne. Kotły gazowe dwufunkcyjne dzielą się na wiszące i stojące. Kotły wiszące. Wiszące piece gazowe dwufunkcyjne stosuje się wtedy, gdy nie ma miejsca na postawienie kotła stojącego lub kocioł pozbawiony jest zasobnika ciepłej wody użytkowej, lub zasobnik ciepłej wody użytkowej jest na tyle niewielki, że ściana może wytrzymać obciążenie powodowane przez kocioł wraz z zapełnionym zbiornikiem. Piece gazowe dwufunkcyjne stojące. Piece gazowe dwufunkcyjne stojące stosuje się w tych przypadkach, w których dysponuje się miejscem na ustawienie urządzenia na ziemi. Jeśli instalacja wymaga dużego zasobnika ciepłej wody użytkowej, o pojemności przekraczającej 100 litrów, stosuje się wyłącznie stojące piece gazowe dwufunkcyjne. Tak duża masa zbiornika mogłaby nie zostać utrzymana przez zamocowanie do ściany. Inne kryterium podziału kotłów dwufunkcyjnych uwzględnia występowanie układu do odzysku ciepła ze spalin, czyli do kondensacji pary wodnej. Kotły kondensacyjne. Kotły kondensacyjne, które posiadają taki układ, są tańsze w eksploatacji. Kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny ma często sprawność powyżej 100%. O tym, skąd się to wzięło, piszemy powyżej. Inne kryterium klasyfikacji kotłów dotyczy ich komory spalania. Wyróżnia się tu kotły dwufunkcyjne z otwartą i kotły dwufunkcyjne z zamkniętą komorą spalania. Kotły z otwartą komorą spalania. Kotły z otwartą komorą spalania pobierają powietrze do spalania gazu z pomieszczenia, w którym znajduje się kocioł. W takiej sytuacji konieczne jest zapewnienie odpowiedniej wentylacji w kotłowni czy łazience. Niedobór tlenu może doprowadzić do spalania niecałkowitego, a to z kolei prowadzi do powstawania śmiertelnie niebezpiecznego tlenku węgla. Kotły z zamkniętą komorą spalania. Kocioł gazowy dwufunkcyjny z zamkniętą komorą spalania pobiera powietrze do spalania paliwa z zewnątrz. Powietrze dopływa do komory spalania przez podwójną rurę. Najczęściej przez rurę wewnętrzną wyprowadzane są na zewnątrz spaliny, a przez rurę zewnętrzną zasysane jest z zewnątrz powietrze. Kotły z zamkniętą komorą spalania nie pobierają powietrza z pomieszczenia, w którym się znajdują. Dzięki temu nie jest konieczne zapewnienie dobrej wentylacji. Kocioł z zamkniętą komorą spalania jest również dużo bardziej bezpieczny. Powstanie czadu w procesie spalania jest tu teoretycznie niemożliwe. Nawet jeśli doszłoby do takiej sytuacji, komora spalania jest zamknięta, więc szkodliwy tlenek węgla nie wydostanie się na zewnątrz kotła. Kiedy wybrać kocioł dwufunkcyjny? Zakup pieca dwufunkcyjnego nie zawsze się opłaca. Możemy zdecydować się na takie rozwiązanie wtedy, gdy odległość od kotła do każdego z punktów, w których ma być dostępna ciepła woda użytkowa, jest mniejsza niż 8 do 10 metrów. Istnieje małe prawdopodobieństwo, że ciepła woda będzie jednocześnie pobierana z dwóch lub trzech punktów o dużym zapotrzebowaniu, np. kabiny prysznicowej, wanny i kranu nad umywalką. W przypadku, gdy zdecydujemy się na zakup pieca wyposażonego dodatkowo w zasobnik ciepłej wody, można zdecydować się na kocioł dwufunkcyjny. Nawet wtedy, gdy z dwóch miejsc o dużym zapotrzebowaniu będzie jednocześnie pobierana ciepła woda. Kotły dwufunkcyjne wyposażone w zbiornik o pojemności kilkudziesięciu lub ponad 100 litrów w zupełności wystarczą do pokrycia zapotrzebowania na ciepłą wodę użytkową w całej instalacji. Kocioł gazowy dwufunkcyjny cena. Koszt zakupu kotła gazowego dwufunkcyjnego jest mocno uzależniony od wielkości urządzenia, jego sprawności cieplnej oraz producenta. Ci bardziej znani i szanowani przez klientów liczą za kotły dwufunkcyjne o podobnych parametrach nieco więcej niż ci, którzy dopiero wchodzą na rynek. Na cenę kotła gazowego ma też wpływ fakt, czy jest to kocioł tradycyjny, czy kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny. Za kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny zapłacić trzeba nieco więcej, co najmniej 500 zł w porównaniu do tradycyjnego kotła o podobnych parametrach. Jednak wydanie tych dodatkowych kilkuset złotych na kondensacyjne kotły dwufunkcyjne pozwoli nam w przyszłości zaoszczędzić na kosztach ogrzewania. Większa sprawność kotłów kondensacyjnych, które mają wysoką wydajność, pozwala na bardziej efektywne wykorzystanie paliwa, a to z kolei oszczędność energii zużytej na ogrzewaniu pomieszczeń. Ceny kotłów gazowych dwufunkcyjnych nadających się do ogrzewania domu oraz podgrzewania ciepłej wody użytkowej zaczynają się już od 2000 zł. Za takie pieniądze można zakupić piec gazowy z zasobnikiem o mocy grzewczej poniżej 10 kW, czyli wystarczającej do ogrzania nowoczesnego, niewielkiego domu lub mieszkania, o powierzchni około 100 m².
lub do ogrzania starszego budynku o powierzchni maksymalnie 60 do 70 metrów kwadratowych. Chcąc kupić piec gazowy kondensacyjny dwufunkcyjny z zasobnikiem o mocy od 10 do 20 kW, służący do ogrzewania domu i uzyskania ciepłej wody użytkowej, trzeba liczyć się z wydatkiem rzędu co najmniej 3000 zł. Za kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny o mocy powyżej 20 kW, pochodzący od dobrego, sprawdzonego producenta, trzeba zapłacić co najmniej 4000 zł. Na cenę kotła ma też wpływ fakt, czy został on wyposażony w zamkniętą, czy w otwartą komorę spalania. Kocioł dwufunkcyjny z otwartą komorą spalania jest nieco tańszy niż piec gazowy dwufunkcyjny z zamkniętą komorą. Różnica w cenie wynosi najczęściej około kilkuset złotych. Aby oszacować całkowity koszt wykonania instalacji z kotłem dwufunkcyjnym, oprócz zakupu kotła należy uwzględnić również wykonanie instalacji wodnej oraz gazowej, w zależności od miejsca, w którym znajduje się kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny. Koszt ten może wynieść od kilku do nawet kilkunastu tysięcy złotych. Wykonanie instalacji kominowej niezbędnej do odprowadzenia spalin oraz, w przypadku kotłów z zamkniętą komorą, doprowadzenia powietrza, montaż systemu czujników i paneli kontrolnych, za pomocą których można sterować pracą kotła. Chodzi tu przede wszystkim o lokalne czujniki temperatury, które umieszcza się w każdym pomieszczeniu. Łącznie cena pieca gazowego dwufunkcyjnego zapewniającego ogrzewanie i ciepłą wodę użytkową wraz z wykonaniem odpowiedniej instalacji powinna wynieść od 10 do 25 tysięcy złotych. Zalety piecy dwufunkcyjnych. Najważniejsze zalety kotłów dwufunkcyjnych to przede wszystkim kompaktowa budowa. Kocioł z wbudowanym zasobnikiem zajmuje zdecydowanie mniej miejsca niż kocioł grzewczy i podgrzewacz ciepłej wody użytkowej osobno. Dlatego kotły dwufunkcyjne doskonale sprawdzają się w domach, w których nie przewidziano dużej kotłowni lub w mieszkaniach, gdzie najczęściej kocioł grzewczy zapewniający ciepłą wodę użytkową znajduje się w łazience lub niewielkim pomieszczeniu gospodarczym. Niższa cena zakup kotła dwufunkcyjnego to mniejszy wydatek niż zakup tradycyjnego kotła i podgrzewacza wody osobno. Do tego dochodzą koszty eksploatacji, a w szczególności przeglądów. Mając każde z urządzeń osobno, trzeba zapłacić za przegląd dwóch urządzeń, a nie jednego. Uniwersalność. Kotły dwufunkcyjne chwalone są za bardzo dużą uniwersalność, w szczególności piece co z zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Wady kotłów dwufunkcyjnych. Najważniejszą wadą kotłów dwufunkcyjnych jest brak możliwości ich stosowania w budynkach, w których jest duże prawdopodobieństwo jednoczesnego pobierania ciepłej wody użytkowej w dwóch lub więcej miejscach.
np. w kabinie prysznicowej i w wannie. Kotły dwufunkcyjne nie są najlepszym rozwiązaniem, jeśli odległość od kotła do punktu pobierania ciepłej wody użytkowej jest większa niż 8 do 10 metrów. W takiej sytuacji urządzenie może nie być w stanie zapewnić odpowiednio ciepłej wody użytkowej. Wybór odpowiedniego kotła dwufunkcyjnego nie jest łatwym zadaniem. Ważne jest, aby udając się do sklepu instalacyjnego wiedzieć mniej więcej, czego się szuka. Dzięki temu uda się uniknąć przykrej niespodzianki związanej z zakupem kotła, który nie będzie spełniał naszych oczekiwań. Zapoznając się z rodzajami kotłów dostępnych na rynku oraz z ich parametrami, lepiej wiemy, jak rozmawiać z osobą, która sprzedaje nam ogrzewanie gazowe. Kocioł kondensacyjny dwufunkcyjny z zamkniętą komorą i wbudowanym zasobnikiem, spalający gaz ziemny jest świetnym rozwiązaniem, pod warunkiem, że optymalnie dobierzemy jego parametry do naszych potrzeb.